Drodzy widzowie, witam Was serdecznie z hotelu Marriott. Jak bardzo często Arek Dębiński, pseudonim Motyl z Gromu, jest moim rozmówcą. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
No i ten drugi temat, jakby, który chciałem poruszyć, to jest jak ochronić Wołodymyra Zełenskiego, czy prezydent może rządzić w okupowanym mieście? Pytanie takie stąd, że Ty jako były operator jednostki Grom często brałeś udział w tak zwanych ochronach VIP-ów gdzieś tam na misjach w Iraku, Afganistanie. Zresztą pamiętam, Nawal bardzo krytycznie podchodził do w ogóle do organizowania takich misji, że to jest po prostu szkoda pieniędzy, szkoda czasu i szkoda ryzyka wystawiania właśnie tych żołnierzy na jakieś niebezpieczeństwo. Co sądzisz o tym?
Znaczy, na pewno ochrona musi być zorganizowana. Myślę, że według struktur na pewno ma parę kręgów, żeby nikt do niego nie dotarł. I też podejrzewam, że jeżeli chodzi o prezydenta Ukrainy, to ma już sprawdzone, bo musi mieć sprawdzone. Pierwsze, gdzie jest ukryty, schowany, że oni nie mogą go cały czas jednak namierzyć, bo jest problem z namierzaniem. Być może zmienia lokalizację, tak jak się to dosyć często robi, po to, żeby być nieuchwytnym. Na pewno ma jakieś pierścienie, o których mówię dosyć często. Największy ten pierścień zewnętrzny, czyli chroni wszystko dookoła. Nie wiem, to może być 5 km, 50. Raczej nie mówimy o tak dużej strefie, być może to jest kilometr, dwa, że jak coś się dzieje, dostaje sygnały i być może zmienia miejsce szybko, tak? No bo tak powinien działać, jak ja bym był, że tak powiem, na jego miejscu, z jakimś tam moim doświadczeniem, to na pewno bym tak robił. Może być tak, że specjalnie robią Rosjanie jakieś ruchy, żeby właśnie go gdzieś wykurzyć, dlatego że cały czas oni nie mogą go znaleźć. Wagnerowcy też nie mogli go namierzyć, więc cały czas może tak działać właśnie, że każdy krąg ma jakieś zadanie. Ten krąg średni to już jest wiadomo pomiędzy tym dużym kręgiem a kręgiem bezpośrednio związanym z ochroną VIP-a, też ma jakieś zadanie, które musi sobie spełniać, tak? I ten krąg bezpośrednio, który go chroni, no to raczej nie dopuszczają do prezydenta Ukrainy nikogo, kogo on sobie nie życzy. Ja podejrzewam, że on teraz tak naprawdę może rządzić tylko i wyłącznie posługiwając się jakąś łącznością. Być może wcale nie ma kontaktu ze swoimi generałami, no bo to nie jest taka sytuacja, że na dzień dzisiejszy robimy dużą ochronę, bardzo dużą, bo przylatuje powiedzmy prezydent Stanów Zjednoczonych albo prezydent Polski, gdzieś tam jedzie się z kimś spotkać, no to ta ochrona wiadomo jaka jest. Tam być może on nie może tego zrobić z przyczyn takich, że trwa wojna, więc być może wydaje te rozkazy normalnie. U nas jest po prostu zebranie, robi się ochronę i wszystkie osoby się zjeżdżają w dane miejsce i jest jakaś narada, po czym się rozjeżdżają. Myślę, że na wojnie nie ma takich możliwości, bo jesteśmy ograniczeni.
Miejscem, czasem, ludźmi, no i tym, że trwają jakieś walki. Te walki są coraz bliżej. Jesteśmy, że tak powiem, cały czas na celowniku, bo on wie, że chcą go zabić, zlikwidować, no bo tak naprawdę jak jego zlikwidują, to mają wszystko z głowy. Więc moim zdaniem ta ochrona na pewno jest tam profesjonalna. Zawsze jeżeli chodzi o ochronę, z tego co zauważyłem, to większość bardzo ważnych osób ma ochronę naprawdę bardzo dobrą, w sensie, że są to specjaliści w danym fachu. Tak jak wiemy, generał Stanów Zjednoczonych w Afganistanie miał ochrony z Delty, czyli brał sobie specjalistów najwyższej klasy, tak? Wiadomo, że jest Secret Service, który organizuje te wszystkie, że tak powiem, sprawy powiązane, związane z ochroną, czyli zabezpieczają, tak jak przylatują do Polski, są dużo wcześniej i już zobacz, rozpoznanie wchodzi w grę, tam jest bardzo dużo rzeczy, które wchodzi w grę, tak naprawdę robiąc VIP-a. Oni są na swoim terenie, więc ma troszeczkę lepiej. Może mają już ustalone miejsca ewakuacji, gdzie, jeżeli coś będzie, gdzie mogą po prostu się znaleźć, jak będzie atak, jak mniej więcej go namierzą, więc podejrzewam, że oni mają jakiś plan działania, nie byle kto nad tym siedzi, bo jednak jest już kolejny dzień ataków, a dalej nie mogą go namierzyć, zlikwidować. A tak naprawdę wydaje mi się, że on jest głównym celem. Drugim celem powiedziałeś, że jest rodzina przed tym, że Wagnerowcy dostali polecenie, że najpierw prezydent, jego rodzina i tak po kolei wszyscy będą generałowie, wszyscy ci, co go wspierają, co są w rządzie. Czyli tak naprawdę chcą obalić rząd, przejąć rząd, wprowadzić pewnie kogoś swojego i na tyle. I teraz tak, być może część z generałów jest przy nim, tak, i wydają polecenia, chociaż z tego, co obserwuję, cała armia dosyć dobrze jest, że tak powiem, zorientowana, bo oni poczekali na atak, chcieli cały czas nawiązywać współpracę, rozmowy, po czym mieli 2 dni na przygotowanie się, czyli te 2 dni dały im bardzo dużo, więc przez te 2 dni nawet jakieś jednostki specjalne, służby, które go chronią, mogły po prostu zrobić wszystko. Jedyna dobra rzecz, informacja jest taka, że on, zobacz, nie uciekł za granicę. Czyli jakieś rozwiązania wchodzą w grę i myślę, że przygotowali się na to mega. Być może mają jakieś bunkry, o których my nie wiemy, gdzie jest przetransportowywany i nic mu nie grozi, bo nawet jak zrzucą, jest jakiś ostrzał, no to informacje cały czas idą. Tylko mnie zastanawia teraz, bo zostały zniszczone, że tak powiem, całe studio, radary, wszystkie informacyjne, żeby były zakłócenia, żeby nie było łączności, radiostacje. I teraz jaką on musi mieć łączność, żeby dalej mógł dowodzić i zobacz, że dalej kontaktuje się z różnymi państwami, krajami, bo te rozmowy cały czas są.
Więc zobacz, że oni to wszystko musieli zaplanować i zabezpieczyć, tak? Więc myślę, że on jest przygotowany, jeżeli chodzi o ochronę jego osoby, czyli VIP-a tej najbardziej, że tak powiem, najbardziej strzeżonej w kraju, myślę, że ma dobrze zorganizowane, tak? Być może nawet tam koło 60-100 ludzi koło niego jest. Nie wiem tego, tak? No wiadomo, że takich rzeczy się nie mówi.
Natomiast wiesz, co mnie też interesuje i pewnie naszych widzów, bo ostatnio wyszedł taki film z Putinem, na którym jego ręka przechodzi przez mikrofon. Nie wiem, czy widziałeś. No jest jakaś konferencja, siedzą jakieś nawet kobiety i on mówi, rzeczywiście widać, jakby jego ręka przechodziła przez mikrofon. To może być na przykład green screen, tak? Że siedzi na zielonym tle i po prostu ma coś wstawione. I Zełenski nawet w ostatnim przemówieniu specjalnie wziął mikrofon i ręką poruszył, żeby pokazać, że on jest prawdziwy, że to wszystko dzieje się naprawdę. Czy jest tak, że Putin też może zacząć się już gdzieś ukrywać powoli?
Znaczy wiesz co, z tego co dużo osób mówi, to zobacz, on już jest odcięty od grubo ponad roku, koło 2 lat, może więcej, może 3 lata od COVID-u. Zobacz, jak on siedzi, jak robi narady. On jest bardzo daleko od nich, więc my tak naprawdę nie wiemy. Tak samo jak kiedyś się mówiono o tym, że ma swojego sobowtóra. Może to siedzi sobowtór. No nie wiemy wielu rzeczy tak naprawdę. Nie chcę tutaj tworzyć jakichś teorii, żebym zaraz tu nie był spiskowcem albo nie wiadomo czym, ale nie wiemy, czym on gra, tak? Może siedzi daleko, bo jest bardzo poważnie chory, bo dużo osób mówi o tym, że widać, że się zmienił, tak? Więc my tak naprawdę o dużo rzeczach nie wiemy, co on chce ukryć tak naprawdę.
Ale to byłaby bardzo zła informacja, gdyby okazało się, że on jest chory.
Być może tak.
Śmiertelnie chory na przykład.
Na przykład, no mogą być różne sytuacje, tak? Widać, że prezydent Ukrainy cały czas pokazuje, że jest obecny. Zobacz, że on ludzi motywuje. Właśnie nawet tak jak mówisz, przez ten gest pokazuje, ja tu jestem, ja rządzę, ja was nie zostawiłem, ja jestem z wami, ja walczę. I tym bardziej to pokazuje też, że tak powiem, Putinowi, że ja nie jestem taki jak ty, że wiesz, że coś tam przechodzi przez mikrofon, jak mówisz, ręka przyszła, że niby coś tam pokombinowali, tylko on pokazuje, że naprawdę ja tu jestem, ja walczę, ja zostałem, no nie? Że ja się nie poddam, to jest kurwa mój kraj, ja go bronię do końca.
Piękna postawa swoją drogą.
Bardzo, bardzo, bardzo wiele osób, widzisz, nie liczyło na to, ale no pokazał, że ma, jak ja to mówię, cojones.
No nawet są już dowcipy, że tam są te rzeczy, które widzisz z kosmosu. Wielki mur chiński, coś tam, piramidy i jaja Zełenskiego, co nie? Natomiast wracając do tej grupy Wagnera, o której powiedzieliśmy w pierwszej części, tych 400 niby ich najemników jest, polują w Kijowie, oni są już przed wojną w Kijowie zainstalowani. Nie wiem z jakim, nikt tego nie wie z jakim przecież wyprzedzeniem, ile tam czasu już siedzą, ale jak Te służby ukraińskie w ogóle mogą ich namierzyć, wyłapać w takim chaosie wojennym, wiesz, bo to rozumiem jeszcze tak jak dzisiaj by było w Warszawie, mamy informację, 400 gości spoza Polski, trzeba ich znaleźć. To nie byłoby łatwe, ale wykonalne, myślę, dla służb, bo mamy spokój, jest harmonia tutaj, wszystko się dzieje normalnie, a tam jest chaos, wojna, nikt nic nie wie, nie ma, no wiesz, jest propaganda, dezinformacja, jak to nagle wyłowić takich gości?
Znaczy wiesz, to jest cała procedura i jest, żeby zlokalizować kogokolwiek, tak samo jak u nas, żeby zrobić cel, żeby przeprowadzić operację, to jest bardzo dużo czynników i rzeczy, które muszą być ze sobą powiązane, które dają ten efekt końcowy, użycie na przykład mojej byłej jednostki GROM, tak? To jest tak, wywiad. Wywiad, tak jak sam wiesz, może być przeprowadzony różnie, osobowo, bezosobowo, tak? Mamy takie środki, że możemy ich śledzić, nie wiem, predatorami, robić nasłuchy, inwigilacje i tak dalej. Może być osobowo, czyli cały czas chodzimy z jakimś ma ogon, obserwacja, do tego zdawanie raportów, do tego rozpoznanie z kim, co, jak i tak dalej.
Obserwacja.
I to może iść, że tak powiem, dwoma etapami naraz, bo może być osobowo, bezosobowo, numery telefonów, możemy to wszystko powiązywać. Z tym, że to też nie jest tak łatwo, bo oni nie są głupi. To są ludzie przeszkoleni, tak jak powiedziałem, więc oni zwalczają to, no bo po to zostali wysłani, żeby to zwalczać. Czyli na pewno ja podejrzewam, że byli podzieleni w jakieś grupy, może mieszkali nawet sami i tak dalej, ale proszę pamiętać jeszcze o jednym, że ktoś musi dostarczyć wyposażenie, broń. Być może mają jakieś skrytki na to. Być może w jakichś miejscach się spotykali. Więc tutaj będzie ciężko znaleźć jakąś osobą. Jeżeli jedna nie wpadnie albo nie powiążą jakichś faktów służby, różne formacje, to może być ciężko w ogóle znaleźć, tak? Na dzień dzisiejszy o tyle, wydaje mi się, sytuacja jest dobra dla Ukrainy, że oni już są ubrani w sprzęt bojowy i chcą, że tak powiem, walczyć. Tak? Być może są agenci, którzy są przebrani za cywili, bo słyszymy o dużo różnych sytuacjach, że są przebrani, podjeżdżają, ostrzeliwują, Ukraińcy odpowiadają ogniem i się kończy to śmiercią, tak? Była tam teraz jakaś taka głośna właśnie sytuacja, że w autobusie jechali Wagnerowcy chyba, tak?
To nawet nie czytałem tego.
Z tego, co czytałem i cały autobus poszedł do piachu, że niby byli przebrani i tak dalej. Nie wiem, czy jest to prawdą, może jest to nieprawdą, ale gdzieś tam w internecie przeczytałem ostatnio, więc no, są różne historie. Widać, że działają jak formacje specjalne, czyli chcą przeniknąć. Czyli chcą przeniknąć jak najbliżej miejsca, gdzie podejrzewają, gdzie jest prezydent. I do tego właśnie stosują te wszystkie różne rzeczy, o których my tutaj cały czas mówimy, czy w części pierwszej, czy teraz w tej części drugiej.
A jak ty byś miał wykonać taką misję, gdybyś dostał? Od czego byś zaczął?
O, no nie wiem, czy ja tak mogę mówić, <laughs> wiesz, bo i tak tutaj dużo rozmawiamy, dużo mówimy, ale to wiesz, no to wszystko zależy od informacji i od planowania, nie?
To co możesz, co nie?
Po to są planowania, żeby to tak zaplanować, żeby jak najbardziej to wyszło, tak? No na pewno przerzut trzeba by było jakoś zorganizować, w jaki sposób może nie będę mówił. No i potem wiadomo, przerzut broni, ewentualnie gdzieś tam pozyskania broni z miejsca, w którym byśmy się znajdowali, bo może na miejscu ktoś nas wesprze, bo nie wszyscy są proukraińscy, też są prorosyjscy, więc różnie to w życiu bywa. Być może byśmy nawiązali kontakt z jakąś osobą, która tam jest, więc różnie to bywa. Tak wszystko zależy, jakby to było zorganizowane, bo to jest tylko kwestia zaplanowania i zorganizowania sobie. Być może ja bym w ogóle sprzętu stąd nie zabierał, pojechał jako cywil, nie wiem, i tak dalej. No różne są sposoby.
Czy w przypadku zajęcia Kijowa już przez Rosjan całkowitym jest szansa na funkcjonowanie i działanie prezydenta Ukrainy? Taki rząd podziemny, można powiedzieć, który znamy troszeczkę z autopsji w Polsce, ale rząd, który działa cały czas ze stolicy?
Znaczy, bardziej bym pomyślał o tym, że on by się wycofał i z jakiegoś innego miasta, bo powiem Ci, że jeżeli cały Kijów, przepraszam, byłby zajęty, to byłoby ciężko, tak? No bo pamiętaj, że wszystko kiedyś się kończy. Ile dni wytrzymam, ile miesięcy, na ile ma żywności, na ile ma amunicji, na ile ma baterii, powietrza, prądu i wiele, wiele bardzo ważnych rzeczy. Być może grałby, że nie żyje. Wystarczy zaobserwować, ile lat ścigaliśmy i był poszukiwany, że tak powiem, największy, najbardziej znany terrorysta, tak? Chował się, nikt o tym nie wiedział, tak? Dopiero gdzieś tam zaczęli dochodzić, CIA zaczęło dochodzić po tym właśnie, zaczęli obserwować. Obserwować, a z obserwacji nic nie wynikało, ale że pani sobie była tak, że tak powiem, zacięta, no to faktycznie odnalazła coś tam, że w worku, że na śmieci, że to, że tamto i tak wszystko zaczęło powiązania, powiązania, no i wiadomo, jak się skończyło, tak? Osama Bin Laden niestety no nie żyje, albo stety, tak? Więc ta operacja też trwała parę ładnych lat i się chował.
No właśnie, bo teraz jest taka kwestia, czy jakie to jest duże obciążenie, wiesz, dla tych jednostek specjalnych ukraińskich, czy Biura Ochrony Rządu, nie wiem jak to się nazywa, ten odpowiednik tam, pilnowanie właśnie, pilnowanie to może złe słowo, ale ochranianie prezydenta Ukrainy, czy nie lepiej by było jednak, gdyby ten prezydent na przykład skorzystał z opcji Amerykanów i spoza Ukrainy gdzieś tam, czy jednak wtedy morale by upadły? Jak to widzisz?
Jest to duże obciążenie tak naprawdę, bo oni cały czas muszą być przy nim. Ja nie wiem, ile osób tam chodzi, bo pamiętaj, że przy takiej pracy, jaką oni teraz wykonują, to być może to jest praca nie 24 na 24, tylko to może być 72 na 72. Może mają chwilę tylko na to, żeby na siedząco w sprzęcie, żeby zasnąć i po prostu po godzinie ich budzi, bo coś się dzieje i tak dalej. Może mają zmiany, że cały czas są podzieleni. To wiesz, zależy od ilości osób zaangażowanych w to, więc rozwiązań jest mnóstwo. Jak oni to mają zorganizowane, to ja nie wiem. Na pewno podejrzewam, że jego Osoby, które go chronią, są bardzo blisko z nim i zna je bardzo długo, bo na pewno bym, że tak powiem, nie oddał życia prezydenta osobie, która niedawno przyszła i dobra, to chodź, bo potrzebujemy kogoś do ochrony. Więc na pewno te osoby już dawno były wycięte ze struktur. Poza tym są struktury, które służą, tak jak u nas Biuro Ochrony Rządu, powiedziałeś, to jest stara jednostka, bo w chwili obecnej to jest SOP, ale Secret Service jest w Stanach i to są formacje, które są odpowiedzialne za to. Te formacje, na przykład jeżeli chodzi o Secret Service, bo nie wiem, jak tutaj jest, jeżeli chodzi o Ukrainę, było w pierwszym etapie szkolonych przez Deltę, jeżeli mówimy o strzelaniu, bo na początku Secret Service szkolił Deltę, a potem się okazało, że poziom jest tak inny. Delta brała tyle razy w różnego rodzaju akcjach, ma tak duże doświadczenie, że potem Secret Service troszeczkę korzystał z tego, co może zrobić, że tak powiem, i wprowadzić do siebie różnego rodzaju zmiany w treningach i strzeleckich i jakichś tam innych rozwiązaniach taktycznych. Więc to widzisz, wszystko się gdzieś kryje, więc te osoby na pewno są bardzo bogate w wiedzę, doświadczenie, jeżeli chodzi o ochronę VIP-a i różnego rodzaju akcje dywersyjne, bądź jakieś tam specjalne treningi, czy ogniowe, czy medycynę, czy jeszcze inne, jeżeli chodzi o posługiwanie się radia, rozbrajanie min i tak dalej, no bo oni muszą zabezpieczać wszystko i na pewno to są takie jednostki, które mają ogólną wiedzę na temat wszystkiego.
Ale są już mocno przemęczeni zapewne.
Być może, że tak jest. Ale no niestety, jeżeli chodzi o walkę, to zawsze jest takie spięcie, że to wiesz, jeżeli chodzi z własnej jakiejś tam, z własnego doświadczenia, po własnej skórze mogę powiedzieć, że na przykład mieliśmy taką operację w Afganistanie, że parę dni jechaliśmy i tak naprawdę w nocy się śpi bardzo mało, bo gdzieś po parę godzin, tak, i cały dzień znowu się jedzie, żeby gdzieś tam dojechać i mieliśmy kontakt ogniowy, po czym walczyliśmy do nocy, zwijaliśmy sprzęt, bo Hummer 1 został zniszczony, spalony całkowicie przez mojego kolegę z sekcji. Pierwsze bojowe spalenie Hummera od czasu II wojny światowej. O tym też mało osób wie i, że tak powiem, wracaliśmy, że tak powiem, całą noc i oczy naprawdę już po iluś tam dniach jazdy, po spaniu powiedzmy przez 3 dni czy 4 dni, 8-12 godzin maksymalnie i cały dzień jedziesz i jeszcze musisz obserwować, bo jest i nawigator, jest i kierowca, jest i gunner przedni, gunner tylni i wiesz, my musimy zwracać uwagę na wszystko, czy nie ma ID-ków, czy ktoś nas nie obserwuje, od czasu do czasu przeskanować cały sektor.
IDki to są miny, tak?
Tak, to są
Tylko, wiesz, muszę widzom troszeczkę wyjaśniać czasem.
improwizowane ładunki wybuchowe, które są podkładane, tak?
Więc zobacz, że na to wszystko musisz zwracać uwagę, więc cały czas jesteś na takiej czujności na 200%, nie na 100, tylko na 200. Czyli ten twój organizm cały czas po prostu jest mega mocno spięty, tak? Pracuje nie tylko fizycznie, psychicznie, cały czas, tak? I mieliśmy, że tak powiem, ten kontakt, została procedura zrobiona, wróciliśmy do bazy. Oczywiście całą noc prawie jeszcze jechaliśmy i co ci powiem, położyłem się spać. I budzi mnie kolega z innego teamu i mówi: Motyl, kiedy wstajesz, nie? A ja mówię: kurwa, daj mi jeszcze trochę pospać, nie? A on mówi: ty Motyl, ale już jest 12. A ja: kurwa, już jest 12. On mówi: ale dnia następnego. 27 ponad godzin przespałem. Czyli zobaczcie, jak mój organizm był zmęczony. 27 godzin bez wstawania do toalety. To był rekord. 20 chyba 7,5 godziny dokładnie.
To nawet po jakimś ciężkim melanżu jest ciężko tyle przespać, nie?
Taki byłem zmęczony. Operacja trwała tam 4-5 dni mniej więcej, tak? Razem z tą procedurą, gdzie mieliśmy kontakt i trzeba było tam dużo rzeczy zrobić, walczyć jeszcze i potem się, że tak powiem, zwijać, tak? Więc organizm, tak jak widzisz, dostaje mega mocno, tak? Być może są na jakichś suplementach. Każdy ma jakieś swoje rozwiązania. My na przykład na patrol zabieraliśmy sobie monstery nieraz. Dosyć często i się piło monstera, jak już byłeś mocno zmęczony, tak? Jak już nastał ten wieczór, gdzie już dzieliliśmy się, że ktoś tam czuwał, ktoś szedł spać, ale to były ciągle zmiany. Ale wiesz, organizm 4 dni, przepraszam, 4 godziny spania razy 4 dni, to się kumuluje. 4 godziny wystarczają w pierwszym tygodniu, miesiącu, może pół roku, ale potem już organizm, no niestety, nie daje rady, dlatego też się wracało do bazy. W bazie była druga nasza ekipa, która ona potem gdzieś wyjeżdżała, my wiesz, w bazie odpoczynek, ale też cały czas w QRF-ie przygotowani, że jak tamci wezmą QRF, to my jedziemy, czy lecimy śmigłowcami od razu ich wspierać, no nie?
Wezwą co?
QRF. To są siły szybkiego reagowania i przeważnie my robiliśmy tak, że jak jedna ekipa jechała, no to druga zostawała. Nie będę mówił o liczebności tego, że tak powiem, teamu jednego, drugiego, tylko tak to wygląda.
Jasne, jasne.
Tak? Jeszcze jest QRF ogólny, który możesz wezwać, jest na przykład czy Kanadyjczycy, czy ktokolwiek tam jest w bazie na QRF-ie, mogą lecieć do ciebie, bo nieraz jak jest operacja duża, 100 osób, 200, 300 jest zaangażowanych w to, 100 wykonuje jakieś tam zadanie specjalne, a drudzy są przygotowani albo na przykład do zabezpieczenia tego, czyli ty wchodzisz, ale reszta musi całe miasto na przykład wyciąć tak jak było w Iraku, tak? Więc to są mega skomplikowane mechanizmy, tak? I trzeba to wszystko tak zgrać, żeby wiesz.
To takie ostatnie pytanie na zakończenie tej części rozmowy. Jakby sytuacja, oczywiście to są tylko dywagacje i chciałbym, żeby to nigdy się nie spełniło, ale gdyby doszło do takiej sytuacji, że to Warszawa jest okupowana, nasz prezydent musi się ukryć gdzieś tutaj, dowodzić. Jakie widzisz szanse powodzenia takiej operacji?
No bo umówmy się, Ukraina od roku 2014 czy 2015 się szykowała na taką ewentualność i to trwało latami.
Tak.
Podejrzewam, tak jak mówiłeś o bunkrze, gdzie gdzieś mogą być super satelicznymi połączeniami czy coś. Oni byli na to gotowi. My wydaje się, że no nie jesteśmy na nic gotowi.
No niestety przykro mi powiedzieć, ale chyba masz rację, jeżeli o to chodzi. Chyba że o czymś nie wiemy, bo być może są takie specjalne miejsca, gdzie prezydent ma to przygotowane. Być może w ogóle by nie był w Warszawie, tylko by uciekł, bo jest to poza Warszawą. Myślę, że, przepraszam, na pewno gdzieś się w Warszawie znajdują takie miejsca, bo to jest przygotowane i to jest wpisane w strukturę, tak, działania prezydenta i ochrony jego, że na pewno takie miejsce jest. Pytanie brzmi tylko następująco. Jak jest to miejsce zabezpieczone, ile osób o nim wie, ile osób by nie wskazało te miejsce, na jak długo jest w stanie tam zostać i przeżyć.
No jeśli my tu we dwóch nie wiemy teraz, to chyba w miarę tam <laughs> jeszcze ta tajemnica jest strzeżona.
Tak, i wiesz, ale pamiętajmy też o tym, że informacje, jak ktoś będzie pod, że tak powiem, bronią, może szybko je, że tak powiem, rozprzestrzenić dalej, tak? Bo to wszystko zależy od osoby, jaką legendę stworzy, czyli jak będzie legendował, kim on się tu czym on się tu zajmował, na przykład jeżeli chodzi o kancelarię prezydenta i tak dalej, nie? Poza tym trzeba by zobaczyć, czy są gdzieś dokumenty w ogóle, czy ktoś, kto to budował, jeżeli jest, czy udostępnił takie dokumenty, no bo wiesz, jak to teraz w Polsce jest. Nawet jak chcesz w jednostkach wojskowych, nieważne jakich, czy specjalnych, normalnych, zrobić cokolwiek, zmienić budynek dostawić albo, że tak powiem, trzeba go odnowić, no to następuje przetarg i jest on ogłaszany oficjalnie.
Tony papierów.
Więc wszystko jest ogłoszone.
Nie no, chyba przetargu na bunkier prezydenta to nie robili.
Więc no raczej nie, ale wiesz, być może jest to gdzieś w planach ujęte, tak?
No, to prawda.
A plany, pamiętaj, że zawsze są gdzieś składowane, więc...
Więc tak naprawdę wystarczy znaleźć plany, żeby wiedzieć, gdzie to jest.
Tak, no chyba że jest to tak strategiczne miejsce i tak strategicznie zostało to zrobione, że nikt o tym nie wie po prostu, tak? Tylko jakaś osoba przy prezydencie, bo może prezydent nawet o tym nie wie. Ale patrząc na to, ile osób odchodzi ze służby i z formacji SOP, no to wiesz, no to tak naprawdę są nowe zmiany, nowi ludzie, więc no nie wiem, czy coś takiego w ogóle by funkcjonowało, bo to musiałaby być osoba, która wiesz, cały czas jak gdyby jest, a jak teraz jest tyle zmian i tak dużo ludzi odchodzi, to znowu nowe osoby wiedzą, więc jeżeli takie miejsce jest, to zobacz już, ile osób o tym wie. Zaraz ktoś gdzieś powie, nawet jak masz wpisane w tajemnicy, ale co będziesz pod bronią, żeby chronić swojego dupska, za przeproszeniem. Podejrzewam, że połowa ludzi nie wie, jak budować legendę i jak się wybronić z tego, tak? Więc różnie to bywa. No, oby miał takie miejsce.
Oby, drodzy widzowie, i tym pozytywnym akcentem zakończymy drugą część rozmowy. I co, zaraz zapraszam Was na część trzecią. Dziękuję bardzo za tą część.
Dziękuję również.